Dziesięć minut później. Jak mogłyśmy pomylić nasze domy? Dobrze, że wreszcie w końcu dotarłyśmy.
Musimy sprawdzić, przez co się znalazłyśmy w tamtym miejscu. Chodź do...
Chodźmy najpierw do parku, do tego błyszczącego czegoś.
Okej.
Po co to otwierasz?
Żeby, żeby zobaczyć, czy coś tam jest.
O, zobaczmy tamto, do czego ci się przyczepiła ręka.
Okej.
Nic tam nie ma.
No właśnie.
Chodź, obejdziemy park dookoła. Nic nie ma, chodźmy zobaczyć do naszego ogródka.
Cerise, dlaczego musimy mieć koło parku ogród?
Chyba park koło domu.
Tak, tak, przepraszam, pomyliłam.
Dobra, chodź do tej figurki jakiejś, przy, od której zniknęłyśmy.
I... Hej, coś tam się błyszczy! No chodź szybko! Co jest?
Co to jest? Ach, czekaj. Próbowałem wam to dać, ale uciekłyście. Myślisz, że chodzi o to, co nas, wiesz, wtedy goniło?
Może tak.
Tam coś jest jeszcze. Ach. Patrz, to jakaś mapa skarbu.
Mam nadzieję, że to coś dobrego wróży.
Chodźmy, według tego powinnyśmy iść w tamtą stronę.
Okej. Okay.
Teraz tam.
Okej. Fajną masz skrytkę na mapę.
O, dziękuję.
Chodźmy dalej.
Hmm, to gdzieś blisko.
Chodźmy tam.
No nie, kolejna figurka, znowu mamy gdzieś zniknąć.
Widzę coś tu.
Czytaj, szybko!
I ja mówię, okej. Skarb to jest przyjaźń, ale po tym macie złoto, więc jak chcecie, to sobie go zabierzcie.
Hmm, mają rację. Tak, ten ktoś ma rację. Skarb to przyjaźń. Po co nam jakieś głupie złoto, skoro mamy siebie? Nasza przyjaźń jest bezcenna i nic ani nikt jej nie zniszczy. I żadne złoto nie jest tyle warte, ani nic jej nie zastąpi, bo nasza przyjaźń jest...
Wyjątkowa.
Hmm,